Devil in a red dress, call 911, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand on the trigger. The devil in a red dress, call 911, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand, bang, got my hand, bang, got my hand. Call Devil in a red dress, call 911, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand on the trigger. Devil in a red dress, call 911, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand, bang, got my hand, bang, got my hand. Call.
Tak jak widzicie, po wstępnej prezentacji mamy Yamaha R6 do sprzedania, znaczy ja mam do sprzedania. Prezentuje się tak, jak tu widać na załączonym filmie w dalszej części, żeby nie było, że coś jest do ukrycia. Jest wszędzie jasno opisane co i jak. Także nie mam nic do zatuszowania czy coś takiego. Wersja amerykańska, 2008 rok. Owiewki oryginalne, nie jakieś chińskie, chociaż te chińskie to wiem, że nie są takie fatalne, ale to już mniejsza o to. Co powiem wam więcej? Od momentu zakupu minęło już jakieś 5 lat. Troszeczkę przy niej pogrzebałem, posiedziałem się, pobawiłem, pojeździłem. Jednego sezonu 7000, innego 2000 na rok. Co sezon zmieniany olej na oryginalny Yamalube 10W40. Po zakupie powywalałem niektóre rzeczy, pozmieniałem. Oczywiście oryginalne wszystkie akcesoria posiadam. Także w tej chwili cena obecna dotyczy tego stanu, jak widać, z tym wyposażeniem, czyli no najdroższe, najważniejsze, no to mamy tutaj amortyzator skrętu oryginalny Ohlinsa z numerem seryjnym, nie jakaś tam chińska podróba, żeby zadośćuczynienie się stało. Zmieniłem sobie obudowę kluczyka i są normalnie dwa kluczyki. To były dwa czarne, dwa piloty są. Tak, tutaj się wytarło. To jest wada, tu się wytarło od tych pilotów i ostrego kluczyka zabezpieczenia tarczy. Mam nadzieję, że to będzie widać. Więc tu nie jest jakaś lipa. Wersja amerykańska, czyli oryginalnie nie ma immobilizera i nie ma awaryjnych. Oryginalną wiązkę, nie wiązkę, manetkę posiadam. Zmieniłem na europejską według europejskich norm, czyli jest awaryjny przycisk. Immobilizer jest dlatego, że jest założony europejski komputer. 100% mocy mamy, bo amerykańska wersja jest sklastrowana jakieś 10%, chociaż człowiek tego i tak w sumie chyba nie czuje. Nie zauważyłem wielkiej różnicy, chociaż na torze nim nie latam, więc ciężko powiedzieć. To jest założone od R1, trochę odstają, więc to ja niedawno zakładałem, można to zobaczyć na moich innych filmach. Tak samo gripy założone niedawno były, naklejka.
A co nieraz coś tam się wymieniało. No ale to już to takie pierdółki, czyli klameczki też takie akcesoryjne założone. No nic szczególnego. Nakładkę mamy chińską, owala o kolorze podobnym. Miała być pomalowana, ale tak w słońcu się mieni, brakuje takiego fioletu w niej, jak w reszcie owiełek. Ale zrezygnowałem. Kto nie wie, to nie wie, kto wie, tak ma być. I po prostu to jest chiński zamiennik, że jest, bo jest. Tutaj mamy taką skazę z jednej i z drugiej strony, tutaj trochę większa od butów żony, bo ze mną czasami na wycieczki jeździła. Pokażę z drugiej strony wam. Tutaj też mamy taką malutką. Mam nadzieję, że będzie widać. Do tego całego modelu Yamahy został założony oryginalny Two Brothers. Mamy też, do tego jest dekat zrobiony i mam oryginalny kolektor w domu. Oczywiście. Tu jest oryginalny kolektor też, tylko że jest obcięty i dorobiony dekat z kwasówki. Kto wie, ile to kosztuje, to wie. Myślę, że mądry jest i będzie wiedział, ile takie rzeczy kosztują i nie będzie mi głupot pisał. Mamy także tutaj z tyłu oplot Hela, tak jak i z przodu. Także jest wszystko elegancko zrobione. Kieruneczki wymienione, no to takie pierdółki drobne. Do tego jeszcze założyłem wyświetlacz biegów firmy Gipro. Także no nie jest taka goła wersja. Filtr Cayenne siedzi. Świece były zmieniane na serwisie, jak był w Łomży u Mitela. Do tego wymienione zostały, sprawdzone luzy zaworowe i tak dalej. Proszę zobaczyć, żadnych wycieków nie ma. Jest wszystko złożone nawet na oryginalnych uszczelkach Zaso. Kupione w Olsztynie u Fabika. Także no mówię. No jak wiemy, jest wersja amerykańska. Kiedyś przypłynęła. Poprzednik ją ściągnął sobie sam, prywatnie, więc nigdzie nie była wystawiona na żadnych aukcjach, z tego co ja szukałem. I tak samo na ostatnim zdjęciu jest WIN, gdzie można sobie zobaczyć, nawet próbowałem wykupić sprawdzenie, aczkolwiek pokazało, że nie ma informacji. W ASO też powiedzieli, że nie ma żadnych informacji na temat tego modelu.
No co więcej mogę powiedzieć. Obecnie jest założony quick shifter, bo lubię jeździć, ale kupiłem drugi motocykl i go przerzucam sobie do innego. Dokupuję tylko inną wiązkę. Mamy też założono dymioną lampę, oryginalna też jest w domu, nie ma problemu z tym. Jakiś, nie wiem, rok temu, nie, 2 lata bodajże temu, można zresztą to na kanale zobaczyć, YouTube. Został zmieniony cały napęd. Stary też jest do wglądu. Na koniec wrzucę Wam przebitki zdjęć tych starych rzeczy akcesoryjnych. Znaczy akcesoryjne zostały założone. Wrzucę zdjęcia rzeczy, które zostały zdemontowane, zastąpione zamiennymi akcesoryjnymi. I tu mamy napęd. Jak widzicie, jest bardzo duży jeszcze naciąg jego. No jest praktycznie nowy, nie wiem ile on ma tam, ze 4000 przejechane, może i nie. Coś takiego. Zmieniłem, bo zawsze jeździłem na trasę sobie dłuższą, to musiało być dla mnie pewne, jako że motor ze Stanów, to nie miałem gwarancji, ile to chodziło. Licznik jest oryginalny w milach. Można przerzucić na kilometry, na godzinę, aczkolwiek temperatura pozostaje w Fahrenheitach. No, stan obecny licznika jest 20... A, sorry, bo jeszcze jest nieprzestawiony. Zaraz wam przestawię na kilometry. O, obecny stan licznika w kilometrach to jest 39 341. Temperatura już musi zostać w Fahrenheitach zgodnie z tym, co jest. Chyba że ktoś zechce sobie licznik no, wymienić. Ja nie wymieniałem, żeby nie było jakichś potem niedomówień. Dlatego no jest tak, jak jest. Jest znany kod alarmu, dzięki któremu rozbroimy alarm kombinacją kluczyka bez pilota, jeżeli nam się rozładuje czy coś takiego. Więc wszystkie dane tutaj są znane. Co jeszcze zostało zmienione? Zmieniony został nosek. Znaczy nosek jest oryginalny, został kupiony, bo w wersji amerykańskiej on się nie świeci. Nie świeci się, bo tak w Ameryce jest, świecą się za to kierunki. Więc od kierunków został pociągnięty przewód. One normalnie działają jak już w Europie. Pociągnięty do noska i zamontowany LED oryginalny w nosku i sklejony, bo kupiłem nosek po prostu z uszkodzonym tym białym kloszem. No i po prostu bebechy przełożyłem i nie ma znaku w środku. Praktycznie też mało widać. To tak wygląda.
Czasowo możemy się ustawić na oględziny. Mogę rozebrać go z owiewek, nie ma problemu. Dla mnie to wielkich tutaj nic nie ma. Aha, pokażę wam jeszcze te wady, które już były kiedyś, gdy go kupiłem. Czyli poprzednik mówił, że on na tę stronę został przewrócony. Czyli taka lekka tutaj zadziora. Tu zadziora, jeszcze gdzieś coś. A, tu jest jeszcze jest rysa na wahaczu, która się pokrywa z oryginalnym wydechem, który mam w domu. Zdjęcie też wrzucę na koniec. Się pokrywa z tym, tutaj też i tutaj też niedużo, coś wielkości jak tamto. No, czyli, aha, i jeszcze, bo się przypomniało mi, tam jest naprawiony uchwyt jeden, sprayem psiknięte, wszystko jest. Reszta jest cała, bo crashpady zostały wymienione, bo crashpady przyjęły resztę bodajże, a i chyba troszeczkę lusterko tutaj. I to tak od tego momentu, jak ja go kupiłem, tak jest. I to wszystko chodzi, hula. Wszystko jest na czas robione. Klocki z tyłu były też wymienione. Z przodu były wymienione, nie wiem jeszcze ile ich tam zostało. Ale jeszcze jest, chyba troszeczkę widzę. Co więcej mogę dodać? No akurat połowę pewnie zapomniałem, <laughs> nagrywając ten materiał, w ogóle nie nagrywam takich rzeczy do sprzedaży, ale niektórzy dzwonią z śmiesznymi ofertami tutaj do mnie i nie chce mi się już czasami tłumaczyć. Jeżeli komuś nie pasuje ten stan motocykla, możemy go przywrócić do oryginału. Zabieram cały układ wydechowy, cena w dół, zabieram oplot, cena w dół. Wszystko co akcesoryjne mogę zabrać, przywrócić do stanu oryginalnego, nie ma problemu. Ja mam na to klientów bez problemu. Bo mówią, że nie każdemu pasuje, jak to chodzi, jak to drze się, czy coś takiego. Ale mówię wam, 5 lat, nie chcę chwalić, może odpukam. Po sprawdzeniu wszystkiego, po dostosowaniu. Ja bym tego motocykla nie sprzedawał, gdybym nie kupił od braciaka drugiego. Też w takim samym stanie, tylko że mocniejszego. No i co więcej, opona. Opona jest w tamtym roku założona z rocznika, kurczę, z rocznika albo 2018, albo 19. Przypuszczam, że znając siebie to 19? Nie, 18 jest. 18. Przednia opona jest założona dużo wcześniej, jeszcze z pierwszej wymiany, ale jeszcze no, na jeden sezon myślę, że styknie komuś.
I tyle chyba. Lampy są oryginalne. Znaczy cała lampa, bo ona jest całościowa, Stanleya. O, jest Stanleya, proszę bardzo. Szybka akcesoryjna, gdzieś tam jakaś się walała w garażu kiedyś, nie wiem, czy ją znajdę nawet, ale bezbarwna. Stare nalepki też wam oddam. No, oczywiście mamy nakładkę oryginalną pasażera, żeby nie było. Oryginalny oplot, oryginalne węże też są w domu dostępne. Wszystko do oddania. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, zapraszam na oględziny. A jeżeli komuś coś nie pasuje, możemy zdemontować, cenę obniżymy na stan dzisiejszy. Wszystko działa, nic, nic. Aha, jak zmieniałem budowę pilota kluczyka, to pestka mi jedna wypadła, więc tylko jest jedna, ale grot jest, działa wszystko, tylko no nie ma immobilizera. Jedynie co nie mam ze starych akcesorii od niego, to komputer, bo to już był koszt kilku tysięcy, ponad 1000 zł, więc oryginalny został sprzedany, koleś sobie zawinął go na tor, żeby nie chciał immobilizera, a chciał amerykańską wersję, a ja chciałem po prostu mieć odblokowany, dlatego jest wiązka już założona. Nie jest cała założona, jest tylko jedna pociągnięta prosto do komputera, żadna tam szczepiona, żadna nic, bo to idzie jedna główna wiązka do wtyczka. Co więcej? A, jeszcze brakuje, jak widzicie, brakuje z tamtej strony tego, bo tu właśnie na tą stronę jak się przewróci, to chyba to się złamało, czy się wykręciło, albo się zgubiło, nawet nie wiem. Czy to w ogóle było przy zakupie, bo już nie pamiętam. Płyn zmieniony, olej, jak mówię, co początek sezonu jest zmieniany, nieważne, czy tam jest zrobione 1000, 2000 czy 5000. Jest wymieniony i tak musi być. No co więcej, chyba tyle. Także no mówię, drobne jakieś tam, felga była przepolerowana, bo się porachowała mi troszeczkę, ale no niestety to od tych smarów, od tego wszystkiego się tarło i trzeba było wypolerować, więc delikatnie się mieni od przedniej. Jak znajdę czas, to też ją przepoleruję czymś tam, jakąś polereczką jak tamtą i nie będzie zbytnio odbiegała. Także Jak ktoś jest zainteresowany, to zapraszam serdecznie. Myślę, że będzie nowy właściciel zadowolony, szczególnie, że nic nie trzeba robić, ni napędu nie trzeba robić, ni sprzęgła nie trzeba robić. Wszystko jest, gra i buczy. To może pokażę, jak chodzi jeszcze, bo to chyba przeważnie większość ludzi na to czeka. Delikatnie może falować, bo mamy teraz pełen przelot, ale musi się zagrzać. No niestety. To wrócimy za chwilę, jak się rozgrzeje wszystko. A i tutaj też zrobiłem podświetlenie rejestracji zgodnie z europejskimi normami, bo w amerykańskich tego nie ma. Bo ja tam poprzedni właściciel tak sobie jeździł, no ale ja tam nie chcę mieć problemów. Jest zrobiono jak jest. Czyli tak sprzęt pracuje. Nie ma żadnej lipy. Kochanie, może chcesz się pochwalić szkodami, jakie wyrządziłaś buciorami?
Ja?
No a kto? No ja bym się nie śmiał na twoim miejscu.
Ale to tam malutko widać, tak delikatnie.
No malutko widać.
Tylko tu. I z drugiej strony.
To nie z drugiej <laughs> strony. No, czyli to tak. A to widzimy, mamy kolegę z YouTube'a, który nakleił nam kiedyś, gdy razem lataliśmy. Możecie sobie zobaczyć Fabiczka. O, alarm się uzbraja, alarm jest oryginalny. Także zapraszam. Prawda?
Tak.
Chcesz zareklamować motocykl?
Jest wspaniały niebieski.
Tak? Na pewno nie słyszą ciebie.
Jest wspaniały niebieski.
<laughs> Dobra, okej. Zapraszam, pozdrawiam.